Witam serdecznie, Tomek Miodek, zachodniopomorskie koło morza. Dzień dzisiaj wygląda tak, czyli trochę chmurek, trochę nieba. A my zaczynamy film. Ja mam naładowaną kamerę. Zapraszam do oglądania. 100% z tego talerza pochodzi z mojego ogródka. Cynk i magnez. I zagryzam pomidorem. Smacznego. Dobre śniadanko. Jesteśmy na poczcie. Przywieźliśmy paczki. Teraz już jesteśmy na mojej pasiece, tutaj za domem. Rozpaliłem sobie już podkurzacz. Mam taczkę z kocykiem. Zaraz powiem, dlaczego ten kocyk. O, już jakaś lata koło mnie. Fabio już na mnie. Będę pracował taką starą miotełką. I do tego mam dłuto, to jest osa. Poszła. I pożytek lipowy tutaj u mnie koło domu, to jest ostatni pożytek, można powiedzieć, taki towarowy. Potem zaraz już startuje nawłoć, ale tą nawłoć ja już zostawiam dla pszczółek. Niech sobie ogarną, pyłku naniosą i niech mają to do zimy. I w tym momencie jesteśmy już w takim okresie, gdzie ja mam ze sobą Rękawice, nie? Bo pszczoły zaczynają już pilnować, ze względu, że już nic nie ma i pomału zaczynają się jakieś ciche rabunki. Nie widać rabunków, ale na pewno już coś węszą, żeby zwinąć jedna drugiej, bo pszczoła miodna to jest taki owad, który nawet jak nic nie kwitnie, ona będzie rabowała, będzie latała do sąsiada i rabowała go z miodu. Już jestem w swojej pracowni, jest gorąco, trzeba odpoczywać i pić dużo płynów. Ja na razie przyniosłem tylko 6 korpusów, dobrze mówię? Tu jest 3, 4, 5, 6 korpusów. Jeden jest niepełny, tylko 3 ramki. Po prostu tak mi wynikło, zakończyłem ul i tam tylko 3 ramki, już nie chciałem otwierać następnego. Tutaj mam przykład dwóch ramek. Obie w 100% są pokryte zasklepem. Różnica polega na tym, że ten zasklep Jest na mokro, pszczelarze go nazywają na mokro, a ten na sucho. Różnica polega na tym, że tutaj pszczoły wmontowały poduszkę powietrzną między miodem a zasklepem, a ten zasklep leży bezpośrednio na miodzie. Jako pszczelarz ten jest dużo łatwiejszy do pracy. On po prostu sam schodzi. Ten się ciągnie, ale dla miodu nie ma to żadnej różnicy. Miód jest ten sam. I ostatnia ramka wchodzi do miodarki. Miodarka firmy Anna. Najlepsze miodarki na świecie. Odpalamy. Wio. Jak było widać, proces jest bardzo powolny, mozolny, pomału się odsklepia, pomału się wiruje. W tej chwili miód mi przez sito wlatuje do wiadra, potem przeleję go do odstojnika, a jutro wyląduje, tam było słońce, wyląduje w słoikach. A ja w wolnym czasie tutaj do sąsiadki przychodzę, tu mam sąsiadów, moi sąsiedzi, i tu przychodzę na wiśnie, nie? Drobne, ale bardzo słodkie. Dziękuję pięknie za oglądanie tego odcinka. Tomek Miodek. Ciao, bye bye.